W wycieczce integracyjnej do Leśnictwa Dąbie wzięli udział uczniowie klas pierwszych Technikum Informatycznego, Technikum Ochrony Środowiska i Technikum Samochodowego. Na lekcję terenową na ścieżce dydaktycznej Grabina młodzież wyjechała z wychowawcami 25 września w czwartek. Wycieczka rozpoczęła się przywitaniem uczestników przez leśniczego, pana Tomasza Kucharskiego. Następnie gospodarz obiektu przedstawił najważniejsze informacje o odwiedzanym miejscu, lesie, roślinności i zwierzętach oraz samej ścieżce dydaktycznej.
Mamy 10 przystanków na tej ścieżce i na każdej ścieżce jest odpowiednia tablica. Tak jak tutaj widzicie, taka drewniana tablica i tam wszystko opisane jest.
Po zapoznaniu uczniów z zasadami bezpieczeństwa, wychowawcy klas zaprosili młodzież do konkursu. Rywalizacja odbywała się podczas spaceru po ścieżce dydaktycznej, a zadanie konkursowe polegało na zgromadzeniu jak największej ilości informacji z tablic poglądowych rozmieszczonych na dwukilometrowej trasie. Nie obyło się bez niespodzianek, bowiem jedna z drużyn zgubiła się i na jej powrót trzeba było czekać nieco dłużej niż zaplanowali organizatorzy. Dla młodzieży był to jednak kawał dobrej przygody. Po powrocie z wędrówki wychowawcy klas rozegrali przygotowane wcześniej gry i zabawy integracyjne. Okazały się one atrakcyjnym punktem wycieczki. Przy zabawach Pudełko, Kim jestem i Kalambury bawili się i śmiali nawet najwięksi ponuracy. Choć niektóre gry wymagały sporego wysiłku umysłowego, to czas przy nich spędzony był naprawdę dobrą rozrywką.
Do ogórka, ten podaje mu innemu i nie ma!
No co, kto? Kogo?
Kto lubi banany?
Kogoś, kto lubi banany. Ja!
W serialu? Nie. W bajce? Kreskówce?
Jest sławna.
Tak.
Sportowiec?
Nie.
Nie. Z kreskówki?
Podsumowaniem tej części spotkania była praca twórcza. Uczestnicy wyjazdu ze znalezionych w lesie szyszek, gałęzi, liści, mchu, kasztanów i żołędzi przygotowali prace plastyczne przedstawiające jesienne pejzaże. W trakcie całego wyjazdu był też kilkukrotnie czas na posiłek, zarówno słodki, jak i bardziej pożywny, a pobyt w leśnictwie zakończył się wspólnym ogniskiem przygotowanym przez leśniczego. Było tradycyjne pieczenie kiełbasek, choć niektórzy sięgnęli też po bardziej wyrafinowane przekąski, opiekane pianki marshmallow. W drodze powrotnej wychowawcy znaleźli też czas na akcent patriotyczny. Uczestnicy wycieczki zatrzymali się na terenie obozu Kulmhof w okolicy Chełmna, żeby oddać hołd pomordowanym w czasie II wojny światowej. Po krótkiej rozmowie na temat historii obozu zagłady, przewodniczący klas w skupieniu i ciszy zapalili znicze pod ścianą pamięci. Uczniowie wrócili bezpiecznie do koła około godziny 15:30.